Książka Resortowe Dzieci Media wywołała wściekłość w środowisku medialnym, jak Państwo wiecie. Mieliśmy, no, lały się pomyje na nasze głowy, bo raz na Maćka Marasza i doktora Targalskiego, że najpierw chcieli nam przyczepić łatkę antysemitów, co się nie udało, bo nawet <laughs> Forum Żydów Polskich napisał takie oświadczenie, że ta książka nie jest antysemicka. Pierwsze, proszę Państwa, zauważcie, jak coś się dzieje, to od razu jest przyczepiona łatka antysemitów, prawda? Jesteśmy od razu antysemitami. Ta książka nie była antysemicka, a proszę Państwa, to, że opisywaliśmy prawdziwe nazwiska i prawdziwe na przykład drogę kariery ojca Morozowskiego, który się nazywał Jadek Mortka, no to czy to jest nasza wina? Czy to jest nasza wina, że ludzie ze służb specjalnych, którą opisujemy w Resortowe Dzieci Służby, zaczynali swoją karierę w szkole NKWD w Kujbyszewie? No taka po prostu i była ta historia tych ludzi. Zarzut, że nie opisujemy kogoś innego, no to jest również chybiony, bo dlaczego mamy opisywać na przykład Antoniego Zambrowskiego, który jest resortowym dzieckiem, ale który w ogóle tych profitów nie cierpi, bo to chodziło o to, o czerpanie profitów, o czerpanie tego, że się jest beneficjentem tego systemu, tego układu. Wiele, tak jak samo jak w tej najnowszej książce, generał Fonkowicz, proszę Państwa, członek w czasie wojny, członek PPR-u. Piotr Gontarczyk w swojej książce PPR do władzy, Droga do władzy opisuje sposób działania ludzi Fonkowicza jego samego. Oni w 40 chyba bodajże drugim roku, czy trzecim, napadli na drukarnię Armii Krajowej na ulicy Poznańskim razem z Gestapo. To była wspólna akcja PPR i Gestapo. Są na to dokumenty, ja te dokumenty przytaczam. Generał Fonkowicz był później członkiem informacji wojskowej, a później był wysokim generałem w Wojsku Polskim, więc my to po prostu opisujemy. Resortowe dzieci, które tak właśnie działały, a w tak, a nie inny sposób. I to chodzi, proszę Państwa, o jedno, żeby te resortowe dzieci odsunąć od władzy. W tej chwili o to się bój toczy, żeby wreszcie młodzi ludzie mogli mieć możliwość naturalnej drogi awansu. I o to też jest bój. Nie, że na przykład w Unii Europejskiej, ja nie mówię o asystentach, bo każdy poseł ma prawo sobie dobrać asystenta, ale w komisjach europejskich są dzieci na przykład byłych dowódców, byłych szefów wojskowych służb informacyjnych, jako urzędnicy. Ludzie po uniwersytetach, którzy naprawdę są bardzo uzdolnieni, mają zablokowaną drogę, naturalną drogę awansu. Bo już nie resortowe dzieci, a wnuki opanowały te wszystkie dziedziny. A tu przecież chodzi o to, żeby nie ludzie po studiach wyjeżdżali na wyspy, tak? I tam realizowali siebie, tam, bo tam mają możliwość. Chodzi o to, żeby oni to robili dla Polski tutaj.
Nie na wyspach, bo oni też pracują dla Polski, też są patriotami, też bardzo krzewią polskość, ale chodzi o to, żeby oni to mogli robić tu, dlatego żeby mogli właśnie mieć stanowiska, mogli awansować. I tutaj jest bój o to, żeby właśnie te resortowe dzieci zniknęły z mediów publicznych. Wystarczy pozbawić tych ludzi pieniędzy. Wystarczy pieniędzy. Władza się wiąże z pieniędzmi, pieniądze się wiążą z władzą. To są takie dwie dziedziny, które ze sobą można, jeżeli, proszę Państwa, się odetnie źródła finansowania. W jaki sposób to zrobić? Po pierwsze, jeżeli chodzi o media, wprowadzić przejrzyste zasady umieszczania ogłoszeń i reklam rządowych. Prenumerat. Proszę Państwa, doktor Targalski, jak przyszedł, jak został wiceszefem, wiceprezesem Polskiego Radia, pierwsze co zrobił, to ściął prenumeratę na przykład Gazety Wyborczej, bo uważał, że nie ma sensu, żeby tyle egzemplarzy Gazety Wyborczej wpływało do Polskiego Radia, do spółki Skarbu Państwa. Proszę Państwa, Agnieszka Kublik poświęcała mu ciągle artykuły w Gazecie Wyborczej. Wystarczy wejść na archiwum i przeczytać. Co on tam wyprawia? Strasznie. Zresztą niedaleko szukać w ostatnim wywiad Tomasza Lisa dla Gazety Wyborczej z ostatniego weekendu. Mówi sam za siebie Maciej Stasiński, który przeprowadza z nim wywiad. Pyta go, że właśnie Maciej albo Piotr, <laughs> któryś z braci Stasińskich, pyta go właśnie Lisa o media i mówi, że no przecież teraz będzie turbo, jak on to, że to już zapomniałam, ale w każdym razie, że będzie czyszczenie, turbo jakieś czyszczenie mediów, nie wiem, użył tego słowa, ale w tym kontekście robione właśnie przez Targalskiego, Czabańskiego i Wolskiego i braci Karnowskich. Także, proszę Państwa, nawet po tylu latach nie zapomniano to, co doktor Targalski właśnie zrobił, jeżeli chodzi o obcięcie prenumeraty. Natomiast tu chodzi, proszę Państwa, też o to, żeby wprowadzić przejrzyste zasady. Bo jeżeli gazeta się sprzedaje od jakiegoś pułapu, dlaczego inne gazety, które mają taką samą sprzedaż, nie dostają tych reklam, tych ogłoszeń rządowych? Przecież to powinno być regulowane zamówieniami, znaczy ustawą, tak? Drogą, jakimś rozporządzeniem, konkretnie, czy konkretne powinny być zapisy, drogą prawną. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nie wiem, podobno telewizja TVN ma być lifestyle'owa. Ma być w kierunku właśnie takiej lekka, łatwa i przyjemna.
Ale czy to prawda, że to jest lewacka stacja, która, znaczy lewacka firma, która ją wykupiła?
Ja nie słyszałam o tym, bo oni mają na przykład w bazach amerykańskich tak samo różnego rodzaju, tak.
Ale jak na razie nie widać specjalnej zmiany.
Nie widać tego, natomiast na portalu TVN24 zobaczyłam pierwszy raz zmianę, kiedy była bardzo pozytywnie relacjonowana wizyta prezydenta Dudy w Stanach Zjednoczonych. To na portalu była bardzo rzeczywiście bardzo pozytywny przekaz był. To jest pierwsza sprawa. Tak samo pierwsza telewizja TVN podała o Ciechu, tak? Znaczy to już nie jest tak zagrzebywanie spraw, ale to zobaczymy, po owocach ich poznacie. Po owocach ich poznacie. Poza tym, jeżeli chodzi właśnie o tych odcięcie od pieniędzy.
Też bo opowiadam o tym przykładzie. Proszę Państwa, doktor Targalski, zbierając materiały do książki Resortowe Dzieci Służby, bo my zbieramy w ogóle do tych wszystkich pozostałych części, w przyszłym roku się ukażą Resortowe Dzieci Politycy. Zbierając materiały, był również w Krajowym Rejestrze Sądowym i zbadał bilanse spółek, które były założone przez dzieci funkcjonariuszy służb specjalnych PRL-u. Bo przeważnie to było tak, że właścicielami tych spółek są dzieci, a rodzice albo pracowali jeszcze w służbach, albo byli prezesami czy dyrektorami. I taka prawidłowość była wszędzie, że do końca 2005 roku te spółki miały się świetnie. Głównie to były albo spółki paliwowe, albo w branży energetycznej, albo ubezpieczenia, albo, proszę Państwa, ochrona. Później, 2005-2007, te spółki miały bardzo dużo straty. Jak przyszła Platforma Obywatelska do władzy, z powrotem Eldorado. Dlaczego były straty? Dlatego, że było Centralne Biuro Antykorupcyjne, było SKW, były pilnowane przetargi. Tam, gdzie były podejrzenia jakiejś korupcji czy nieprawidłowości, wkraczało CBA, wkraczała Służba Kontrwywiadu Wojskowego na gruncie wojskowym. Trochę to było uporządkowane, nie mówię, że całkowicie, bo zawsze się zdarzało, ale zawsze, ale to był jakiś tam krok, a później zaczęło się z powrotem to samo. Mało tego, pewne rzeczy, proszę Państwa, były regulowane prawnie, nie wiem, czy wiecie o tym, ale na przykład jeżeli chodzi o Agencję Ochrony, to jest po prostu coś tak skandalicznego, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale na przykład Agencja Ochrony Konsalnet, która została założona przez funkcjonariuszy wywiadu, słynny Aleksander Makowski przecież, to był on był w strukturach właściwie władzy tej spółki. Oni, proszę Państwa, w tej chwili ochraniają na przykład marynarkę wojenną, prokuraturę wojskową, obiekty marynarki wojennej. I to jest regulowane prawnie, że po prostu na przykład lotnisko Okęcie zwolniono całą wyspecjalizowaną grupę, która się zajmowała bezpieczeństwem, odprawą bezpieczeństwa, boardingiem, a wprowadzono Konsalnet. To był straszny bałagan, myśmy o tym pisali wielokrotnie, bo ci ludzie, którzy umieli to robić, po prostu zostali z dnia na dzień do widzenia. A wprowadzono Konsalnet. Mówią w tej chwili, że Konsalnet jest firmą hiszpańską. A ja radzę zajrzeć do tego, bo tak, bo oni sprzedali Hiszpanią, ale ja radzę zajrzeć do tego, kto jest w Radzie Nadzorczej tej spółki. Kto w dalszym ciągu jest w organach nadzorujących tą spółkę. I mamy odpowiedź. Także wystarczy się przejechać Warszawą, wystarczy się przejechać różnymi w miastach, kiedy widzimy bardzo znane agencje. To są agencje właśnie dzieci, funkcjonariuszy służb specjalnych, ludzi, agencje funkcjonariuszy służb. Oni się w dalszym ciągu mają świetnie. Także sprawdzenie tego, odcięcie ich, dlaczego ludzie służb specjalnych PRL-u zawłaszczają nam państwo. Właśnie chodzi o to, żeby raz na zawsze z tym skończyć.